Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj, kochani, przychodzę do Was z dwiema, tylko z dwiema zdrapeczkami, wielką krzyżówką i znalazłam świąteczne odliczanie. Obie zdrapki są z numerem 10. Wkład na dzisiejszy odcinek to jest 55 zł i już wiemy, że nie będzie zera. Zostawiłam, słuchajcie, 4 literki i już ułożył się bonus Buda. Jest B, jest U, jest D i jest A, czyli coś na pewno będzie, zwrocik na pewno, także będzie większa część na pewno odzyskana. Zostawiajcie, kochani, łapeczki w górze, subskrybujcie kanał, najlepiej z dzwoneczkiem, aby być ze mną na bieżąco. Jeżeli można, możecie, zostawiajcie komentarze. Ja lubię je czytać, na każdy odpisuję. To już musi być naprawdę, zdarzyć się jakiś tam, wiecie, cud, że mi coś tam przepadnie, nie zauważę, a tak odpisuję na każdy i bardzo się cieszę, jak się elegancko, <laughs> ładnie udzielacie. Myślę, że zacznijmy sobie od świątecznego odliczania, skoro wiemy, że krzyżówka już jest wygrana, czyli szczęśliwa. Zobaczyłam to świąteczne odliczanie i że też ma numer 10, to stwierdziłam, że wezmę, bo już dawno, dawno no nie było u mnie świątecznego odliczania. Także sprawdzamy, szukamy prezentu. No zobaczymy, czy coś się znajdzie. Nie jest to jakoś, wiecie, moja szczęśliwa zdrapka. Mamy stroik, sanie, bałwan, wiosna, za oknem anioł, a na kanale świąteczne odliczanie lizak. Przynajmniej jak nagrywam to wiosennie. Trąba, kula, kartka, świeca, sople, no ciekawe, czy coś będzie, ciuchcia, piernik, dzwonek, gwiazda, skarpeta, łyżwa, choinka, skrzat, renifer, rękawica, co tu mi jakieś cholera jasna, muszki latają, no coraz bliżej końca, kominek, Szyszki, kożuch i ostatnie okienko, coś czuję, że będzie dupa, <laughs> dokładnie, czapka, MA, nie ma, bo nie ma. Także odliczanie zawiodło, no skusiłam się, ale widać niepotrzebnie. Bierzemy się za krzyżóweczkę, tak jak mówiłam, 4, dokładnie 4 zostały literki. Jak to tam, wiecie, pyrknąć, żeby to dobrze wyglądało, w sensie było widać. Ok, myślę, że tak będzie gites majonez. O, jest ok? Będzie ok, dacie radę. No i ok, tutaj mam oprócz tego dwa wyrazy, więc jakby tu coś jeszcze wpadło i by było 30, to tu może też by było 30, no raczej wtedy inaczej się nie da, by było 60, ale to mówię, zgaduję. Tu jest oprawa i owca, tak jak mówiłam, mamy bonus Buda, zdrapka z numerem 10, a na zielonej mamy tylko słówko raca. Także lecimy dalej i jest Z w bonusie, nie ma w bonusie, zresztą już się nic nie ułoży, bo tylko jedno słówko może być ułożone. Z, tu będę zasłaniać, ale teraz tu się skupimy. No jestem ciekawa, ile będzie w tym bonusie. Nawet zwrocik, dobry zwrocik. Mamy G. W różowej w ogóle nie widzę. Tu mamy gra, jest to drugie słówko. Przedostatnia jest L. No tutaj mamy w bonusach, w losie i w lato. Perliczka, uczelnia i to wsio. Tutaj L mamy. Tu mamy trzecie Ariel. Mówię, jak nic nie pominęłam, bo wiecie, człowiek ślepy. I ostatnia literka jest to F. No, zarąbista F. No ale ważne, że już jest wygrana. Tu nic więcej nie widzę. Także będziemy skupiać się na tym. O, obniżę tutaj Was. Co my tu mamy w tym bonusie? Ta obniżę, przeniżę, matko jedyna. Będziemy patrzeć, co mamy w bonusie. Chwila prawdy. 3 dyszki. No lepszy ryc, jak nic, tak? 30 zł mamy. Wkład był 55 zł. Teraz się może oddalę, bo żem zajechała. Kontrolne muszą być C, dokładnie. Nic nie pominęłam. C, C, C. Świetnie.
Także co, kochani, na wydane 55 zł, bo mieliśmy świąteczne odliczanie i krzyżóweczkę, obie zdrapki z numerem 10. No niestety świąteczne dało ciała, ładnie mówiąc, ale w krzyżóweczce mamy zwrocik, ułożyło nam się słówko Buda i mamy 3 dyszki. No lepsze 3 dyszki jak nic. Ja się z Wami, kochani, żegnam. Taki króciutki odcinek, no ale wiecie, jak to w kabarecie mówią, nie ma jak to pan przychodzi do swojego chirurga plastycznego, a chirurg mu mówi, proszę pana, tu nie ma co przedłużać. Także kończymy na dziś. Żegnam się z Wami. Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Pa, pa, pa.